Widzowie wzburzeni po werdykcie półfinału Tańca z Gwiazdami. Pokłócili się o dwie pary. Wielkimi krokami zbliża się finał jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami. Emocje są ogromne, bo już wkrótce dowiemy się, kto sięgnie po kryształową kulę. Jednak po półfinałowym odcinku w sieci zawrzało. Decyzja o tym, które pary awansowały do finału, spotkała się z falą krytyki ze strony widzów. W półfinałowym odcinku na parkiecie pojawiło się 5 par, które przez ostatnie tygodnie podbijały serca widzów i zbierały wysokie oceny od jurorów. Maurycy Popiel i Sara Janicka, Wiktoria Gorodecka i Kamil Kuroczko, Mikołaj Bagi Bagiński i Magdalena Tarnowska, Katarzyna Zillmann i Jan Jalesar oraz Tomasz Karolak i Izabela Skierska. Każdy duet dał z siebie maksimum, prezentując dopracowane układy i ogromne emocje. Półfinał udowodnił, że ta edycja Tańca z Gwiazdami była jedną z najbardziej wyrównanych w historii programu. Wielki finał już za chwilę. Widzowie TZG oburzeni werdyktem. Zasady programu są jednak nieubłagane i w minionym odcinku z show musiały pożegnać się dwie pary. Program opuścili Tomasz Karolak oraz Izabela Skierska oraz Katarzyna Zillmann i Jan Jalesar. Tym samym do finału awansowali Maurycy Popiel i Sara Janicka, Mikołaj Bagi Bagiński i Magdalena Tarnowska oraz Wiktoria Gorodecka i Kamil Kuroczko. Po tym werdykcie w mediach społecznościowych pojawiło się mnóstwo sprzeczek pomiędzy internautami. Część widzów Tańca z Gwiazdami nie kryje bowiem rozczarowania odpadnięciem Katarzyny Zillmann i otwarcie wyraża swoje niezadowolenie z werdyktu jury. Załamie się chyba. Przysięgam, to była moja ulubiona para od początku i tak mi się dobrze je oglądało, powinny być na miejscu Bagiego, tańczyła po prostu lepiej, błagam, nie, można przeczytać wśród komentarzy. Niektórzy fani uważają jednak, że finałowe trzy pary zostały wybrane idealnie i nie wyobrażały sobie innego werdyktu. Już 16 listopada, wszystkie oczy będą zwrócone na parkiet, gdzie finaliści staną do ostatecznej rywalizacji. Czy kontrowersyjny w oczach internautów werdykt wpłynie na atmosferę finału? Przekonamy się już wkrótce.